Termowizja nie widzi przez okno. Do dzisiaj. Nasze innowacyjne okna do ambon zostały zgłoszone do Urzędu Patentowego. Dzięki nim możesz korzystać z termowizji bez konieczności otwierania okna, co zapewnia pełną widoczność i komfort nawet w mroźne noce. Koniec z wychładzaniem. Teraz możesz polować wygodnie i skutecznie. Sprawdź nasze rozwiązania już dziś. Darz bór i trzymajcie się ciepło z naszymi oknami Hunting Window.